Siemanko, z tej strony Skała, to jest kolejny odcinek FIFA Ultimate Team na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kolejny raport z FUT Champions, ale zanim przejdziemy do skrótów meczów, czas wykonać kilka SBC. A mianowicie FUT 10 i pamiętne mecze. Zacznijmy od pamiętnych meczy. Składy oczywiście już wcześniej zrobione. Teraz czas tylko odebrać paczki za te składy. Łącznie wykonałem 5 składów, bo poza 4 składami SBC pamiętne mecze, jeszcze dodatkowo zrobiłem skład z wyzwania FUT 10. Odbieramy wszystkie paczki. I teraz czas odebrać paczkę za ostatni skład w tym SBC meczu Liverpool-Chelsea. Odbieramy paczkę. Pamiętne mecze wykonane. Jest i mega paczka za całą grupę. Dobra, a teraz czas przejść do ostatniego w tym odcinku SBC FUT 10. Odbieramy paczkę. Dobra, przejdźmy do otwierania paczek. Zacznijmy od dużej złotej paczki premium. Nawet nie ma rzadkiej karty. Szkoda. Dobra. O, jeszcze Ole Gunnar Solskjaer. <laughs> Dobra. Wysyłamy do klubu. Pierwsza paczka była do kitu. Może kolejna będzie lepsza. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy.
Są ekrany. Hiszpania. SPO. Lazio. Luis Alberto, 84 overall. Może być karta, może być. Uuu, jeszcze Balerdi z Borussii Dortmund. Dobra, wysyłamy do klubu. Paczka piłkarzy Electrum Prime. Jest walkout. Szkocja. Lewy pomocnik. Ryan Fraser. Świetny traf. Jeszcze Angulo za Copa Libertadores. Wysyłamy do klubu. Dobra. Paczka piłkarzy Electrum Prime. Tym razem nie ma walkoutu, ale są ekrany. Brazylia. Bramka. Neto. 85 overall. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest w tej paczce. Jest jeszcze Paulinho. Unsain za Copa Libertadores. I Tanganga z Tottenhamu. Wysyłamy do klubu. Dobra. Paczka piłkarzy Electrum Premium. Uuu, ani ekranów, ani walkoutu. Fernando, 81 overall. No, zresztą to też duplikat. Na listę transferową. Do klubu. Dobra, i teraz paczka za 35 tysięcy. Let's go. I nic. Ani ekranów, ani walkoutu. Musacchio, 80 overall z Milanu. Kuba Błaszczykowski. Witaj.
Duplikat Janika Westergaarda. Dobra. Wysyłamy do klubu. A teraz czas na skróty meczów FUT Champions. Przeciwnik znaleziony. Puyol, pewnie za icon swapy. James. Aubameyang na ataku, a na lewym skrzydle George Best. Messi podaje do Seedorfa. Na skrzydło do Zanettiego. Mbappé. Do Ronaldo. Ronaldo oddaje strzał. I mamy bramkę. 9. minuta. 1-0. Cristiano Ronaldo daje nam prowadzenie w tym spotkaniu. Dobrze przejęcie piłki. Ronaldo. Ronaldo. Remi zbiega do środka. Remi oddaje strzał i mamy 2-0. 25. minuta. 2-0. Remi podwyższa prowadzenie. Seedorf. Guardiola. Guardiola wypuszcza nie piłki do Messiego. Do Ronaldo. Próba podania Ronaldo, jeszcze strzał. Dobitka. I mamy 3-0. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Dwa strzały Ronaldo zostały obronione. To po trzecim strzale już bramkarz nie miał nic do powiedzenia. Mbappé podwyższa prowadzenie 3-0. Remi do środka, Seedorf, Zanetti, Mbappé, Zanetti. Mamy rage quit. Dość niespodziewanie rywal wychodzi z gry. Wygraliśmy ten mecz. Kolejny przeciwnik znaleziony. Özil urodzinowy. Mane Toty. Mbappé. Do Remiego. Guardiola. Jeszcze udało mu się podać do Messiego. Messi. Guardiola. Seedorf. Remi. Podanie do Ronaldo. Ronaldo strzela i jest 1-0. Dosyć szybko obejmujemy prowadzenie. Czwarta minuta. Cristiano Ronaldo. On nie zawodzi w kluczowych momentach.
Błąd, który może wiele kosztować. Kosztuje nas bramkę. Niestety Kylian Mbappe strzela bramkę w 10. minucie i jest już remis. Nie za długo nacieszyliśmy się prowadzeniem. Guardiola. Mbappe. Messi. Messi do Ronaldo. Ronaldo. Próba oddania strzału. I jest bramka. 2-1. Druga bramka Ronaldo. I mamy bramkę. Niestety tracimy drugą bramkę w tym spotkaniu. Sadio Mane. Auri na skrzydle. Broni. Van der Sar. Niebezpieczna sytuacja. Trzeba uważać. I jest 3-2. Mbappé do Messiego. Messi. Mbappé. Mbappé. Włączył swoje turbo. Strzela i jest wyrównanie. Kapitalny strzał Kyliana Mbappé. Piłka po jego strzale odbija się od słupka i wpada do bramki. Potężny strzał. Seedorf. Messi. Ronaldo. Ronaldo. Nie udało się. Seedorf jeszcze przy piłce. Messi oddaje strzał i prowadzimy. 70. minuta. Jest 4-3. Niedobrze. Kontra rywala. Na szczęście jeszcze bronimy, ale dobitka okazała się zabójcza dla nas. Do Messiego. Messi do Ronaldo. Ronaldo wycofanie piłki do Messiego. Guardiola. Messi. Jeszcze Ronaldo. Słupek. Seedorf. Messi. Ronaldo. Ronaldo strzela. Jest 5-4. Brawo Ronaldo. 86. minuta. Starajmy się jak najdłużej utrzymywać się przy piłce. Remi.
Do Ronaldo. Ronaldo do Messiego. Messi oddaje strzał. Nie ma bramki. Jeszcze.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
Jeszcze dobitka. Kapitalna akcja. 6-4. Ronaldo dobija rywala. Już nic nam nie odbierze tego zwycięstwa. Ale strzał Ronaldo na pustą bramkę.
Number 8, Cristiano Ronaldo.
Arnold na skrzydle, ale Remi przejmuje piłkę. Ronaldo. I koniec spotkania. 6-4. Wygrywamy to spotkanie. Było trochę nerwówki, ale w końcowym rozrachunku to nam udaje się wywieźć z tego spotkania 3 punkty. Kolejny przeciwnik. I bardzo ciekawy skład. Dużo zawodników z Ligi Włoskiej. Dodatkowo jeszcze Litmanen i Bobby Moore. Guardiola. Messi. Mbappé nie spalił. Messi. Ronaldo. Ronaldo! Słupek. Ale kontynuujemy akcję. Ronaldo! Ronaldo znów słupek. Jaki pech w tym spotkaniu. Kolejny strzał. Rzut karny. Rzut karny. Może tym razem uda nam się strzelić bramkę. Do piłki podchodzi Ronaldo. Jest 1-0. Bramkarz nawet nie rzuci się w któryś róg. Pozostał w miejscu, co okazało się błędem. Jest 1-0. Prowadzimy. Dobrze. Messi, Messi, Messi jest 2-0. Czyżby rywal wyszedł z meczu? Czy będzie kolejny rage quit? Tak jest, mamy rage quit. A więc wbijamy rangę Silver 1. Kolejny cel Gold trójka. Następny rywal.
Typowy skład. Ben Yedder, Crespo, Toflin, Van Dijk, Messi do Remiego. Remi podaje na skrzydło do Mbappé. I mamy 1-0. Remi. Szósta minuta. Trzeba uważać. 1-1. Ben Yedder. Theo przejmuje piłkę. Ronaldo. Messi. Messi. Messi oddaje strzał. Ederson broni. Rzut rożny. Jeszcze mamy piłkę. Seedorf. Seedorf. Seedorf! Jakże niewiele zabrakło. A byłoby już 2-1. Nie ma bramki. Guardiola. Seedorf. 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 Jest! 2-1. 42 minuta. Akcja zaczęła się od wyrzutu z autu. Cierpliwe podania. I Clarence Seedorf strzela na 2-1. Na skrzydło do Zanettiego. Zanetti do Mbappé. Mbappé rozpędza się. Mbappé do środka, do Guardioli. Guardiola do Seedorfa. Seedorf, Remi, Messi, Ronaldo. Nie udało się jednak ominąć rywala. A już niewiele zabrakło i byłaby bramka. Ale jeszcze mamy przejęcie piłki. Messi! Messi jest 3-1! 3-1! Messi! Mbappé do tyłu. Seedorf. Mbappé. Ronaldo. Odegranie. Strzela Ronaldo i jest 4-1. Demolujemy rywala w tej drugiej połowie. Toflę. Toflę. I jest 2-4.
Dalej przy piłce Crespo. Jest 3-4. Messi. Messi. Na skrzydło. Do Theo Hernandeza. I koniec spotkania. Wygrywamy 4-3. Kolejny przeciwnik. Lothar Matthäus, Fernando Hierro, Roberto Carlos i Christo Stoiczkow. Mbappé, Guardiola, Messi, Guardiola, Mbappé, Messi strzela, jeszcze Ronaldo, jeszcze, jest 1-0. Ronaldo strzela bramkę, prowadzimy.
Cristiano Ronaldo.
Tracimy piłkę, Kent, Christo Stoiczkow, Stoiczkow na skrzydle i strzela bramkę. Guardiola do Ronaldo. Ronaldo podaje piłkę Messiemu. Messi! Piłka! Nie wpadnie do bramki. Brawo Zanetti, przejęcie piłki. Messi. Messi. Ronaldo. Strata piłki. Ben Yedder broni Van der Sar. Przejmujemy piłkę, ale nie na długo. Broni Van der Sar. Guardiola. Guardiola dalej przy piłce. Ronaldo! Ronaldo! Jest! 2-1. 63. minuta. Obejmujemy prowadzenie. Fatalny błąd. Fatalnie. Ale na szczęście broni Van der Sar. I tracimy bramkę. Podanie do Ronaldo. Ronaldo, ale nie oddał strzału. Nie, nie.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Jest 3-2. Fatalny błąd.
Niestety, porażka. Mkhitaryan, Pirlo, Ronaldo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ronaldo. Messi. Broni Perin. Ronaldo do Messiego. Messi do Mbappé. Mbappé oddaje piłkę Messiemu. Messi! Messi! Boczną siatkę. Pirlo. Jest 1-0. Alessandro Del Piero. Mbappé. Guardiola. Mbappé, Guardiola. Odegranie. Ronaldo! Broni Perin znowu po raz kolejny.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Kolejny rzut rożny. Broni znowu Perin. Któraż to już interwencja jego w tym spotkaniu. Ronaldo! Ronaldo jest 1-1 w doliczonym czasie gry pierwszej połowy zdobywamy bramkę. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo zbiega na skrzydło. Wycofanie piłki. Remi. Do Messiego. Messi oddaje strzał i jest 2-1. 2-1 Messi. 50. minuta spotkania. Trzeba uważać. Właśnie dlatego. Ale broni Van der Sar. Oj. Ale brawo, kolejna świetna interwencja Van der Sara. Trzeba uważać. I jest 2-2. Eriksen.
Jezus Maria, 2-3. Del Piero. Ach, szkoda gadać. Kolejna porażka, druga z rzędu. Koniec. I znów porażka 2-3. A było tak blisko zwycięstwa. No cóż, trudno. No cóż, podsumowując, świetny początek, 4 zwycięstwa z rzędu, ale potem nastał okres dwóch porażek z rzędu, pechowych, ale jednak porażek. Na koniec odcinka otwórzmy jeszcze dwie paczki. Tutaj za postępy w sezonie odbieramy paczkę, złotą paczkę zawodników premium. Dobra, zacznijmy od paczki jednego rzadkiego zawodnika. Bez ekranów. Lodi. Do klubu. Dobra. I czas na złotą paczkę zawodników premium. Niestety tak samo jak i w pierwszej paczce, tak i w drugiej. Bez ekranów. Mateo Kovacic. Wysyłamy wszystkich do klubu. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Nara.